Siemanko, dzisiaj ogólnie wracam na kanał, wracam do nagrywania gier. I dzisiaj zagramy sobie w Slime Rancher. I ja go oczywiście ogólnie ja już to dograłem i mam mody, ale spokojnie mam tylko jednego moda, który nic nie zbiera, ogólnie nic nie robi z rozgrywką, bo on tylko pozwala budować od odrębnych save'ów tutaj w rogu ekranu. I nie wiem, więcej modów nie mam. Mamy jeszcze dwa mody. Mam multimoda, który po prostu daje więcej no to potem powiem. No i mam jeszcze cheat menu, którego nie korzystam. Więc spokojnie, nie będzie cheatów. Więc zacznijmy sobie nową grę. To ikonkę sobie damy, nie wiem, damy sobie mój kanał. No i rozpoczynamy. No więc jak mówiłem, to nie jest taka... To nie jest czysty Slime Rancher, bo jak widzicie tu napisane proszę, przyciśnij B, aby włączyć cheat menu, ale nie będziemy z niego korzystać, nawet go nie włączam, jak widzicie. Już samouczek, który mi jest niepotrzebny. Więc... I jeżeli chodzi o tego multimoda, to jak tutaj... A, to w sumie jeszcze za chwilę wam powiem. No mamy pierwsze slajmusie, pink slimy. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Chodźcie, chodźcie, wiecie, dawaj mi tego kurczaka. No, więc mamy pierwsze slajmiki w zagrodzie. No, tutaj jest. Ogólnie jeżeli chodzi o tą grę, to odcinki będą pojawiały się często, ale no, nie za często, o tak powiem, nie za często będą się pojawiały, bo ta gra po prostu nie jest jakaś długa i nie chcę w sekundę tej serii zakończyć, bo wiem, jak ją przejść. I zauważyliście, że trochę dosyć szybko tym strzelam, to właśnie dzięki temu modowi jednemu. Ale poza tym to jest już 100% czyste, bez modów. Nie ma żadnych nowych rzeczy. Jakbyście chcieli, żebym nie korzystał z modów ogólnie, nawet tego jednego, to napiszcie w komentarzu. Nie potrzebuję tych modów, po prostu nie przeinstalowałem ich. Bo zazwyczaj z nimi gram.
Dobra, trzymajcie, jedzcie i idziemy. Bo pieniążków nawet nie mamy. Aha, jeszcze trzeba to. Dawaj florty. Flortiki. Nasz biznes się rozpoczyna. No, jak widzicie, nie ma żadnych innych slajmów, więc no. Dobra, lecimy. Ja tutaj nie będę tej gry jakoś speedrunował, a po prostu będę sobie na spokojnie przechodził, bo nie ma co speedrunować, to jest co robić. No nie zjadł mi jedną marcheweczkę. Ja będę robił taką, tak, bo ja tak będę grał, że nie będzie to speedrun, ale będę grał tak w miarę szybko. Nie będę jakoś się jakoś bardzo tutaj spowalniał. Bo chciałbym w pierwszym odcinku już trochę zrobić. Nagle nowe slimy już zdobyć. A może jej Gordosa przekarmimy, ale to zobaczycie. Dobra, mam trochę jarzełka. W sumie napiszcie jak chcecie, czy chcecie, żebym to bardzo tak speedrunowo przechodził, czy jednak tak powolutku. Aha, bo mam już na tyle marchewek i tak mam o 5 więcej. Dobra, mamy mapkę. Dzień dobry. To idziemy na tą wysepkę, bo tam jest pan Gordos. Big Slime jeden. Smacznego. Nom, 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 nom. Halo. Halo. No. No i już mamy tego. Ciekawe. Trochę zacząłem speedrunować, trochę za bardzo jednak. <laughs> No, mamy już pierwszy kluczyk, nie mamy nawet żadnych nowych slime'ów, ale mamy już kluczyki. Mamy już pierwszego kluczyka. Nieźle. <laughs> Dawaj mi tą skrzynkę, dawaj, dawaj. Dobra, dawaj, dziękuję. O, i jeszcze zapomniałem powiedzieć, że mamy ogólnie DLC do Slime Rancher, które daje sekretne style. Więc zaraz te slime będę miał innego skina po prostu. No. To takie urozmaicenie. Ale szczerze nie jest to jakieś super DLC i w sumie to nic mi jakoś nie jestem zadowolony z jego kupna. Po prostu się dodało takie coś, takie skiny i tyle. Nic poza tym. Które można znaleźć na świecie.
Dobra, póki co bym to wywalił. No i bierzemy nowego slajmika, w ogóle nie zwróciłem na to uwagi, że nowe slajmy. Mamy jeszcze tabi slajmy i mamy Roxy slajmy. Póki co nie mam miejsca w ekwipunku na tabi, więc po prostu ich nie bierzemy. Dobra. O nie, powiększył się. Dobra, nieważne. Chodźmy stąd. Tutaj leżą te, więc zabierzemy. Darmowe. Dawać mi to. Dawaj. Dawaj, dobra, nie mogę tak ryzykować, że ja zginę. Dobra, wracamy. <laughs> No, witam ponownie na ranczu, dzień dobry. Ja je połączę, zrobię z nich te largosy. Zaraz zobaczycie, jakie piękne largosy będą. Aha, trochę mało jeszcze, to sobie damy im to. Smacznego. No, jedźcie, jedźcie. Smacznego. Zaraz się połączę, będzie la bombo. La bombę klat. Dobra, mamy. Czekaj, ja tylko to slime pedi odblokuję. No, mamy largosy. A, już widzę, że ja będzie <laughs> powiększyć ściany. One mi zaraz wylecą. Ile kosztuje powiększenie ściany? Dawno to nie grałem. Halo, dzień dobry. O Jezu, to już chyba prędzej ogródek będę miał. Dobra, które? 15. To jeszcze pójdziemy sobie na przygodę. Se przejdziemy jeszcze. A może jeszcze zabiorę te tabi slajmy. Tylko nie mam zbytnio co z nimi zrobić. To póki co mogę je tylko zabrać sobie tutaj do tego jednego slota i będzie. Na potem. No nie! Chodź, chodź, nie, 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 nie jest kloców, nie, zły tabi. Dobra. Aha, dobra.
Już kiedyś w ogóle przy okazji robiłem serię z Slime Rancher Prototype. I szczerze, tak jakbym miał oceniać, to nie tak, że najnowsza wersja jest zła, ale tamta było po prostu moim zdaniem jakaś taka przyjemniejsza, jakby moim zdaniem dźwięki były takie bardziej fajne. No ale była dosyć krótka, więc to nie to samo jednak. Tutaj jest co robić. Dobra. Wracamy, 16, już 17. Odczytamy te maile, aby mi te ikonka poczty nie leciało, bo mnie to denerwuje. A, wy się jedzcie, może mi jakieś plorty wydropi. Dobra. Póki co zarabiam na ogródek, bo nie wiem, nie pamiętam w sumie ile on kosztował. Może już mogę? Halo? Nie. 250 kosztuje, co ty? Nie, nie wyleciał? Myślałem, że wyleciał. Dobra, proszę, dziękuję, proszę. O. No. To mamy 2 roki plorty już. Po ile? No, 17, no to nie tak źle. Mamy już 200, dobra. A to ja bym poszedł już spać, bo... Dobra, z timerem nie czytam, nie czytam. No i tu są te secret style w ogóle. O, możemy się tutaj te secret style zobaczyć. Mamy póki co jednego. Mi trochę jak widać ich jest, bo to po prostu do wszystkich slime'ów w grze są i tyle. No i mamy wszystkie DLC, bo jakby po prostu w ogóle to jest jedno DLC, a to są te dwa jakby okienka to jest jedno DLC, które jest darmowe, więc no. I tak jak powiem, mam wszystkie DLC w grze. Szkoda w sumie, że ta gra jest taka jakby... Już przestali ją kontynuować, bo krótka jest dosyć. No bo to jest koniec paplania i idę coś porobić w końcu. U, po 20 i to jest, dobra, stać nas już. Prawie 300 mamy. No i pierwszy ogródek, dzień dobry. To. Bo to jest ulubione jedzenie tych rock slime'ów. Jak się nie mylę. Czy my, o, no to ulubione. Serduszka poleciały, to ulubione. A sprawdzę. A sprawdzę, czemu nie? No tak. Co ja tu jeszcze robię?
Dobra, nie będę tam jeszcze patrzył. O Jezu, ale bombo klatowali się. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Do klatki. Gdzie ty jesteś? Gdzie ty? Co on tak poleciał? Co z nim jest nie tak? Chodź. No. Ła. Patrzcie jak, patrz jak idziesz, kurde. Dobra. Bym się przeszedł w kolejne miejsca. O, mamy rustroka. Do naszego tego kurniczka mamy lustro. Nie wiem czemu, ale kiedyś myślałem, że to jest lustro. Ja nie umiałem czytać, nie. Dobra, wracamy. O ile my tu mamy rustroków, już się nie wiedziałem. Nie, nie, nie! Nie, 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 nie jedźcie mi tego, nie, nie, nie. Złe. One są mięsożerne. No. Przypadkiem je tu wrzuciłem. Ja bym całą populację moich kurek bym zniszczył. Dobra, wy tutaj jedźcie sobie, gdzie jesteście. Jeszcze nic nie ma. No to idziemy dalej. Pozbieram trochę więcej tabi slime'ów. Tak myślę w sumie z kim je połączyć, żeby wiecie, żeby... Bo o wiele sensowne jest łączenie slime'ów, bo wtedy jakby mniej się zajmuje klatek. Są jakby dwa w jednej, więc to się opłaca. Tylko już nie wiem w sumie jakimi. Mogłem w sumie sprawdzić, jakie tam jeszcze są, bo już nie pamiętam. Jeśli pamiętam, że jeszcze chyba jeden był tutaj w tej krainie pierwszej, ale nie wiem jaki. A wiem, to był ten fosfor slime, taki nocny, tak zwany. No to się z nim połączymy. Dawaj, dawaj. Trochę laksy, nie wiem czemu, ale to już nie chodzi. Dobra, lecimy dalej, kolejne nowe te. O, kolejny ten pot, wiedziałem o nim w sumie. To będzie na rock slimy, tak? No. Tylko to ja tego Secret Styla nie lubię, więc ja go pewnie zaraz wyłączę. Bo mi się strasznie przez niego mylę te rock slimy z tabi slime'ami, bo one mają podobne kolory teraz. Więc po prostu to jest bez sensu moim zdaniem. Tylko wszystko przeszkadza.
Mogę, tu są te kury nowe. Tylko nie wiem, czy je złapię. Halo. O, aha. Stony hik. Mamy jedną. Mamy tak miejsce. Aha, myślałem, że się odbiłem o jakąś ścianę, a to tylko się obiłem o drzewko. A tutaj jest pod, którego mamy jeszcze zablokowanego. Tu mamy... O, wyspa. A, to jest tamta. Mamy oczywiście super tekstury wody. <laughs> Nie wnikam. I mamy to coś. Jak ktoś to czyta, to życzę powodzenia. Tego jest tych ze 2 miliony. Dobra, to my się tu jeszcze przejdziemy. Albo w sumie nie, wracamy już. Żeby tu jeszcze można... O, moglibyśmy sobie tu zejść. No to chodźmy tu. Już nie pamiętam w sumie tego miejsca. Wiem, że tutaj tylko były właśnie te złe slajmy. One są niebezpieczne, trzeba uciekać. Ale w sumie nie wiem, co tu było. Skrzynia. O, mamy tego nowego. Dobra, ale to nie jest tak ważne. Chodź, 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 idziemy stąd. Wydropiło coś ciekawego. Syf. Łaza zginie. Nie bijcie mnie. Niegrzeczny slime, bardzo niegrzeczny. Zły slime. O, mamy drzwi. One... A. Uwierzcie mi, one się nie opłacają i ja ich nie chcę otwierać. O, uwierzcie mi, nie opłaca się ich otwierać. Znam tą grę trochę już. No, wyszliśmy tu. Po prostu uwierzcie, tam można dojść normalnie, bez potrzeby otwierania tych drzwi, więc to się po prostu nie opłaca moim zdaniem. Lepiej będzie to wykorzystać do innego miejsca. Dobra, wracamy na rancho. No i mamy nowe chickenki już. O, mamy Elder Lustro. Witam. Dobra, ale nie chcę tu sobie dam je do zjedzenia, bo one mi do niczego innego się nie przydaje. Co ty taki niegrzeczny, że wychodzisz? Smacznego! No. Czemu nie jecie? Boję się. Dawaj mi to. Dobra, sprzedajemy.
No. Więc mamy już rancho. Chwileczkę, to sprawdzę tylko jedynie. Dobra. O, halo. A. Cubery, znaczy, w sumie to nie wiem, czy to chyba truskawki. Kwadratowe truskawki i kuraki. Nie, nie mamy kwadratowych truskawek, więc przepraszam bardzo, co tak mało ci pieniędzy?